Cześć kochani, dawno nie nagrywałem, ponieważ jak wiecie, wakacje, urlopy moje i pracowników, znajomych nie pozwalały mi <laughs> znaleźć odrobiny czasu, żeby posprzątać w akwariach. Musiałem przyciąć te krzaczory, to wszystko, bo nic nie było widać, ale Wam pokażę, co po wakacjach przeżyło. No dosyć coś tam Galaxy, mam troszkę spinat i hybryd od Zbyszka N, kolegi z Bełchatowa. Pozdrawiam. O, tu mogłem szybę lepiej wyczyścić. One sobie pałaszują, ale się nie za bardzo mnożą. Coś tu im brakuje. Ja myślę, że będę jeszcze kombinował, będę zmieniał im parametry, bo szkoda czekać rok, bo za rok pewnie zdechną wszystkie i tyle będzie, nie? No. Ale bardzo ładne. No Galaxy mi się najbardziej podobają po prostu. Co tu dużo ukrywać. Piękna krewetka. Czarny karapaks z białymi takimi mlecznymi, perłowymi wstawkami. Prawdopodobnie to jest samica, więc liczę, że kiedyś będzie nosić jajeczka i gdzieś te młode się pojawią. O, tu spinatki. No niestety tu problemy jak zawsze wylinkowe. On ma jakiś problem, te krewetki. Ok, to są jedne. Tutaj bym Wam pokazał Red Orchidee, ale mam ich może 3 sztuki. Niestety nie powiodło mi się z nimi po 3 latach męki. No coś nie tak w parametrach. Trudne są krewetki z Towuti. Teraz idziemy do akwarium, którego nie podmieniam wody. W ogóle nie podmieniam wody, nie dokarmiam żadnym sztucznym pokarmem. Tu wrzuciłem, jak pamiętacie, kardynałki i to mi bardzo zarosło. Widzicie te <laughs> korzenie? No nie chciałem ich wyrwać, ale wiecie, tu podłoże jest tak cieniutkie, że to było proste, bo tutaj był cały glon, nie dało się nic zobaczyć. I powiem Wam tak, one żyją, ale co to za życie? No. O, tam są, żyją, mimo że ich nie dokarmiam, ale tak, to jest już 8. miesiąc od stycznia, tak? Bo mamy sierpień, dzisiaj mamy 18 sierpnia 2021 roku. To <laughs> 8. miesiąc to już idzie i niestety nie widzę, żeby się rozmnażały. Myślę, że przyczyną jest to, że brakuje im białka jakiegoś zwierzęcego albo więcej jakichś alg glonów. No niestety nurzaniec tak zarósł, że zdominował akwarium i tych glonów nie ma.
Czasem raz widziałem może, że tam jakieś trupka, to się rzuciły na niego i go pożarły. Jak na kardynałki to raczej dziwne. No i trudno tutaj cokolwiek pokazać. Nie wiem, ile ich jest sztuk. Ostatnio widziałem około tam 15 sztuk. I myślę, że więcej ich nie ma. Zobaczymy jeszcze do grudnia, czy one po prostu w jakiś sposób sobie poradzą. No bo tu wiecie, gniją te roślinki i one zjadają te listki, nie? Ale może im czegoś brakuje albo coś, może przez to, że nie podmieniam wody, tak? Wiecie, no 8 miesięcy nie podmieniać wody, no to też jest wyczyn niezły. No, ale tancuje, widzicie? Tancuje. Szuka pokarmu, zbiera te biofilm, bakterie. O, tam jakiś kolega jego wychodzi, ale się chowa, wstydni się. No, tak to wygląda w akwarium testowym. Kto tam nie słyszał wcześniej o tym akwarium, to sobie może poglądać wcześniejsze filmiki. No, piękne krewetki, no. Kardynałek jeden z piękniejszych i łatwiejszych krewetek Sulawesi. Nie jest łatwa, ale łatwiejsza. No, nie oszukujmy się, jak 8 miesięcy się nie podmienia wody i krewetka potrafi przetrwać, to jakbyśmy dawali raz w tygodniu karmę, to myślę, że jesteśmy w stanie ją rozmnożyć w lepszych ilościach. No, ładnie się prezentuje, dlatego ją jeszcze nagrywam, bo już dawno nie nagrywałem. Nie wiem, chyba z 2 miesiące nie nagrywałem, choć ten czas leci, nie wiem. No całe wakacje chyba nie nagrywałem. No. I tutaj chyba samczyk to jest kardynałka. No piękne łapki. To jest to akwarium. O, z tą datą nic nie robienia, ja się śmieję. Ok, tu akwarium, gdzie karmię normalnie krewetki. Tu są też kardynały, które karmię. Jak widać, ślimaczki są bardzo chętne do karmy. Ja wrzucam im karmę codziennie, ponieważ ich nie wiem ile mam, ale myślę, że ponad 50 sztuk mam. Też nie jest jakaś duża ilość, ale nie wiem ile małych jest. Wiem, że dużych będzie około 50. No. No myślę, że w przyszłym roku już będę miał ponad 200. No i różnym takim pokarmem, tak? Mam sproszkowane z Qualdropu i z Tropicala. Kryla daję im. Bardzo fajnie sobie skubią. No ich jest zdecydowanie więcej. Trudno w 116 litrach nagrać, żeby była taka duża grupa, ale są i maluszki, i podrostki. Gdziekolwiek gdzieś na kamyczek dam, to one sobie, że tak powiem, mają swoje rewiry, sobie siedzą i zeskubują te różne resztki. O, tu jest na korzeniu.
Tam dalej nie wiem, czy mi kamerka chwyci, ale są. One teraz się zebrały, że tak powiem, tutaj z przodu, ze względu na to, że wrzuciłem pokarm. No to się zeszły, tak? No. Jak karmimy krewetki, to fajnie się mnożą. Nie wiem, ja nie rozumiem, że ktoś mówi, że mu krewetki Sulawesi się mnożą. Tym bardziej, że tyle już filmów nagrałem o tym, że ta krewetka nie jest już tak wymagająca. To jest krewetka hodowlana. No, z odłowu wiem, że sobie nie poradzicie, bo tak przeważnie sprzedają z odłowu i mówią, że to hodowlane, ale taka hodowlana jak ja mam, to myślę, że bułka z masłem, francowate małżoraczki, ale nie widzę, żeby szkodziły tym krewetkom, więc spoko. No, lubię je nagrywać, po prostu podchodzą pod szybę, wcale nie są płochliwe, kardynałki hodowlane. No i poza tym, jak jest większa ilość, to są bardziej odważne. Tu mam taki półcień w tym akwarium, ponieważ rzęsa mi się rozmnożyła, której no, nie przepadam, mówiąc ładnie, ale wiecie, jaki jest problem, żeby usuwać tą rzęsę ciągle. No jest problem. O, tu chyba samica z jajami. Kurde, no widzicie, ja zawsze miałem jakieś te kardynałki takie ciemniejsze, bordowe. Mi się nie trafiały takie tlenione, jasne. Nie wiem, może to wynik tego, że... Nie wiem, trudno mi powiedzieć, nie wiem czego w sumie. Nie będę ściemniał, bo nie wiem. No ale fajnie się pokazują, prezentują. Widzicie tutaj taki glonik sobie porósł i one nie zjadają tego glona, bo nie są w stanie zerwać go. Ale, że tak powiem, tam jakieś bakteryjki, inne brudy się jakby kumulują, biofilm i one z tego korzystają. No, jakby było jaśniej, to by fajnie wyglądały te krewetki, ale no co wam poradzę. <laughs> No, to tak. I jeszcze idziemy na górę. Na górę, na górę. Do moich białych orchidei. No białe orchidee to chyba najszybciej mnożące się krewetki w tym momencie u mnie. Nie wiem, ile ich mam, ale po prostu był moment, że było ich za dużo i zaczęły mi zdychać. Po prostu zrobiłem większą podmianę i tyle, no. Tak to się załatwia tutaj. Zjadają sztuczny pokarm świetnie, to są hodowlane od Zbyszka Prackiego, od kolegi z Łodzi, pozdrawiam. No i wiecie, no bardzo łatwe krewetki w hodowli, jeżeli chodzi. No, kardynałek jest zdecydowanie bardziej wybredny, jeżeli chodzi o sztuczny pokarm. Z tymi tutaj krewetkami nie mam żadnego problemu.
No. I zauważyłem taką zależność, że jak przestaję je karmić, to nie mam samic z jajami. A jak zaczynam karmić po 2 tygodniach, mam samicę z jajami. Więc to pokazuje, że biała orchidea zdecydowanie potrzebuje pokarmu. Tu mam gdzieś maluszki, tylko wiecie, tu jest tyle dużych zeszło się, że one przepędzają te maluchy. To nie jest tak, że duża krewetka się będzie dzielić z jakąś małą. One niestety nie czują tej empatii, o widzicie? To jest kawałek tego chipsa krylowego z Tropicala. One sobie rozrywają, jedzą. O, tutaj wam pokażę, chyba są maluszki na gąbeczce. Przepraszam, że tak przeskakuję, ale o, widzicie? No, tu są już takie podrostki, bym powiedział nawet. Miałem paromilimetrowe, ale wiecie, no, przy ich kolorze ciała to 2-milimetrowe nagrać jeszcze moją kamerką, no to jednak by był problem. No i udają, że ich nie ma, po prostu, wiecie, chowają się. O, coś zaczął się poruszać jeden. No. Fajnie, żerują na gąbce, widzicie? Na gąbce żerują ze względu na to, że na gąbce zawsze jakieś brudy są, tak? Czyli jakiś biofilm, no brudy, takiego <laughs> głupio powiedziałem. Na tym biofilmie sobie jadą, tu widzicie, macie dla porównania większą, więc to nie jest tak, że to jest w pomniejszeniu, tylko po prostu jest malutka i większa krewetka. No biała orchidea na pewno polecam dla początkujących, ale nie początkujących akwarystów, bo akurat pracując zoologicznym wiem, co to znaczy początkujący akwarysta, tylko dla takich osób, które już hodowały krewetki i poszukują krewetek, które w miarę łatwe są, jeżeli chodzi o krewetki Sulawesi. No. No nic się nie robi w sumie przy tych krewetkach. Ponad miesiąc nie podmieniałem, bo mówię, wakacje, inne sprawy. Wczoraj dopiero zrobiłem podmianę. No i tyle, no. Ale ja robię co tydzień, od razu wam się przyznam. Tylko na wakacjach takie dziwactwa się wydarzają ze względu na to, że brak czasu, no. Naprawdę to już mam tak napięty grafik, że bym musiał nie spać, a to jest niemożliwe, żebym wytrzymał. <laughs> O, tu też chodzi jakiś maluszek, widzicie, próbuje się dopchać po lewej stronie. No, pokaż jak to jesz. Pochwal się, pochwal się. Nie bądź taki, gdzieś, o, już się ukrywasz, już się ukrywasz. No, a se tak pałaszują. Tu samica z jajami, tu jakiś facet. Fajnie jedzą te sticksy, powiem wam. No, zawiera ataksantynę, więc jak się ożrą za dużo, to widzę, że niektóre takie trochę się robią, może nie pomarańczowe, ale taki odcień, nie? No, a tu też samica z jajami. No, pewnie będę miał znów wysyp tych krewetek. Będzie znów ich za dużo i znów zaczną mi padać. Ale mam akwaria, do których mogę przerzucić, ponieważ no, <laughs> innymi krewetkami nie wyszło. I nie wyszło, to niestety tak to wygląda.
O, piękne kolory, biała orchidea, jedna z piękniejszych krewetek. Lubię to powtarzać, ale co wam powiem, to wam powiem, ale rewelacja. No. Mamy jakiś... Okej, no to tyle wam. Nie będę wam pokazywał. Tu mam jeszcze Tiger Masapi, ale to nie mam światła, więc nic nie będzie widać. Tu też zrobiłem przycinkę, jak widzicie. Przycinam to, bo te rośliny szybko, fajnie rosną i zabierają chyba te takie, no, związki azotu z wody i fosforany i to mnie cieszy. Nie wiem, a jeszcze na szybce mam tam krewetki małe. Nie wiem, czy je zobaczycie, bo no, to jest taka kamerka, jaka jest. I to są takie już podrostki, które widać. Na tych skałkach też są. Te maluszki gdzieś tu są, tylko mówię, no trudno to nagrać. Okej. To życzę wam miłej środy. Środa minie, tydzień zginie. <laughs> Tydzień pracy oczywiście. Kto ma wakacje, to życzę miłego wypoczynku, bo już druga połowa sierpnia się zaczęła i zbliża się wrzesień. No, to miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.